Hej, siemanko, z tej strony Master, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Deluxe Ski Jump 4, czyli skoki narciarskie. Niestety nie zdążyłem skończyć już Andreasem Wankiem, jest niestety już zdyskwalifikowany, szkoda, ale mówi się trudno. Jesteśmy na skoczni Wisła HS134 i mam nadzieję, że będzie nam się miło skakać na polskiej skoczni, że Polacy tutaj pokażą, na co ich stać i że konkurs będzie przebiegał pomyślnie dla nas. Wiatr jaki jest? Wiatr jest pod narty jest. Prawie 2 metry na sekundę. Stefan Laje teraz. Stefan Laje. Dobry. 121 metrów i numer 1 oczywiście. Domen Prevc. I tu już jest zdecydowanie dalej. 126,5. Czyli ten wiatr pod narty tak jakby pomaga. Bardzo się z tego cieszę. Jan Matura. No widzicie, leciał nisko, nisko, a uzyskał 120,5 Jan Matura. Evgenij Klimow. Najdłuższy skok 130, nie, 129 metrów. Shohei Tochimoto. No, Japończyk niestety tego konkursu nie zaliczy do udanych. Piąty, tylko 94,5. Ilmir Hazetinow. Jest powyżej punktu K, jest 123 metry. Kenneth Gangnes. 125 myślę. Nie, 124,5, ale jest trzecie miejsce. Anze Laniszyk, drugi ze Słoweńców. Oj, drugi ze Słoweńców. 130,5 skacze. Najdłuższy skok. Noriaki Kasai.
Też powyżej 100... Jest, równo 130. Drugie miejsce. Taku Takeuchi. Kolejny z Japończyków. Nie tak daleko jak Noriaki, ale jest 125 metrów i szóste miejsce. Roman Koudelka. O proszę. 129,5 i czwarte miejsce. Przypominam, belka siódma, z takiej belki skaczą zawodnicy w pierwszej serii. Kento Sakuyama. 125, 11 miejsce dopiero, bo nie ustał skoku niestety. Jakub Janda. Pierwszy z Czechów? Nie, drugi z Czechów. Bo Matura był wcześniej. I mamy 130,5 i drugie miejsce. Najdalej na razie Jakub... Aha, no, najdalej Jakub Janda, tylko że no... No tam i przegrał. Michel Hayböck, pierwszy z Austriaków. Pobliżej 130, 128,5 i szóste miejsce. Daniel Andretande. Szkoda, że tak wyszedł z progu, bo mógłby być daleki skok. 119,5 i 13 miejsce. Tom Hilde. Zobaczymy, jak Tom Hilde skoczy. O Jezuś. Wydawało się, że będzie daleko, no. 98,5 tylko. Stefan Kraft. I znowu to samo. Też mógł być daleki, ale tylko 121 i 13 miejsce. A myślałem, że poprawi. Gregor Schlierenzauer. O, Schlierenzauer dalej. 128,5 i szóste miejsce. Harri Olli. Pierwszy z Finów. I daleko. 131, najdłuższy skok, ale dopiero trzecie miejsce. Notami przegrał. Tylko notami. Denis Korniłow.
Powyżej 125, 126 i dziewiąte miejsce. Ville Larinto. Czy nowy lider? Nie, 130,5. Drugie miejsce ex aequo z Jakubem Jandą. Nate Desman. Kolejny ze Słoweńców. Dobrze, dobrze skoczył. 130 metrów, ale dopiero dziewiąte miejsce. Noty słabe. Luka Egloff. No i skoczył 128, ósme miejsce. Marinus Kraus następny na liście. Powyżej 125, 128,5 i 12 miejsce. Łukasz Chlawa. Mamy nowego lidera chyba. Tak jest, 131,5 i prowadzi o tylko 0,3 punktu przed Anzlaniszkiem. Rekord mój wynosi 132. Manuel Fettner. Też 130. 130 nie, 129,5 i 11 miejsce. Peter Prevc. 132 i jest numerem 1. O, ale spora przewaga. 2,9 punktu. I pierwszy z biało-czerwonych, Jan Ziobro. Mógłby być dalej. 127 i 18 miejsce. Będzie ciężko z awansem. Richard Freitag.
123 i 23 miejsce to jest jeszcze gorzej niż Jan Ziobro. No i pierwsza dziesiątka, która się kwalifikuje, to zamykają Luka Egloff. Tak jest, zamykają Luka Egloff. Prowadzi Peter Prevc. Andreas Stjernen rozpoczyna ostatnią dwudziestkę. A się wykaraskał z tej sytuacji, już myślałem, że będzie krótko, ale 128,5. Ale to jest dopiero 15 miejsce niestety. Władysław Bojarincew. 128,5 i 8 miejsce. Rune Velta. 128,5 i 15 miejsce. Manuel Poppinger. No, uzyskał tylko 124,5 i to jest dopiero 23 miejsce, chyba już bez kwalifikacji. Piotr Żyła, no Piotrek, powodzenia. No Piotrek! Tyż! Simon Ammann. Myślałem, że ten wiatr pod narty wykorzysta i poleci. Ale Aman 124,5 i dopiero 26 miejsce, więc też nie najlepiej. Kamil Stoch. I 128 i 17 miejsce. Dawid Kubacki. Zobaczymy jak Dawid. Dobrze Dawid, nisko, ale daleko. 128 i 22 miejsce niestety. Tyle samo co Kamil, ale pozycja niższa. Andreas Wellinger.
No i tu mamy daleko. To jest 131,5 i czwarte miejsce. Gregor Deschwanden. Najwyżej ze Szwajcarów. To jest zaskoczenie dla niego. Teraz nie najlepiej. 127,5 i 21 miejsce. Johann Andre Forfang. Rozpoczyna najlepszą dziesiątkę Pucharu Świata. 129 i 9 miejsce. Daiki Ito. No i 132 i piąte miejsce. Jurij Tepeš, najlepszy ze Słoweńców. No i teraz pokazuje, że jest rzeczywiście najlepszy. Jest 132 i drugie miejsce za swoim rodakiem Peterem Prevcem. O punkt tylko. Andreas Kofler, najlepszy z Austriaków. Ale dzisiaj go nie będzie w serii finałowej. 122 metry i 36 miejsce. Severin Freund, najlepszy z Niemców. Będzie czy nie będzie? Będzie. 129,5 i 10 miejsce. Klemens Murańka po ostatnim podwójnym... O Bociuś. Chciałem powiedzieć po ostatnim podwójnym zwycięstwie w Bad Mitterndorf, teraz niestety no przegrał no z publicznością polską. 113 metrów dopiero. I zaledwie. Lauri Asikainen, najlepszy z Finów, zaskoczenie. Nie, ale teraz też zepsuł. 116,5, 41 miejsce. Więc może szansa jest, chociaż są małe szanse. Anders Fannemel. 130 musi być. Jest. 11 miejsce jest. Będzie walczył w serii finałowej. Mackenzie Boyd Klaus.
Nie ma go! 126 i 33 miejsce. No i Maciek Kot. I Maciek. Maciek! No i Maciek! Nie ma Maćka, 123,5 i 35 miejsce niestety. No i niestety Maćka Kota nie ma w serii finałowej. Szlak niech to trafi. Chyba zaraz przeklnę. Ja pierdolę. Jezus. Przeklnąłem, wiem. Prevc przed Tepeszem Hlavą, pierwsza trójka po pierwszej serii. Ostatni, który się kwalifikuje, to jest Jan Ziobro. I on rozpoczyna serię finałową. No i tak zrobił, że z tego skoku nic nie wyszło. 97,5 tylko. Dawid Kubacki. No i to jest skok, Dawid! 133,5! I on teraz jest liderem. Pięknie, o takiego właśnie skok chodziło w pierwszej serii. Domen Prevc teraz. Nie, Domen dzisiaj sobie nie poradził w dwóch seriach. Drugie miejsce. Denis Skorniłow. Denis też psuje. A więc Dawid już coraz wyżej. Gregor Deschwanden.
Ale Deschwanden też. 132,5. Drugie miejsce. 3,7 punktu za Dawidem. Marinus Kraus. Nie ustał. 126,5, trzecie miejsce. Andreas Stjernen. Trochę się postawił w locie, mógł być dalszy. 131,5. Drugie miejsce. Tylko 2,7 punktu za Dawidem. Kamil Stoch. Jeżeli Dawid tak daleko skoczył, to jak czemu nie ty? Pięknie! 130,5. Ale czwarte miejsce dopiero. No to słabe. Kurczę. Michel Hayböck. On tu musiałby na rekord skoczyć, żeby wyprzedzić Dawida. Jest piąty. 127,5. Rune Velta. 21 po pierwszej serii. Nie, to jest krótki. 125,5 i szóste miejsce. Nate Desman. 20 po pierwszej serii. Nie, to jest już dobrze. To jest 129,5 i piąte miejsce. Jest wyżej niż Domen. Manuel Fettner. 19 po pierwszej serii. Uuuu! 133,5! Pierwsze miejsce, no, no, no. O 2,2 punktu przed Dawidem. Gregor Schlierenzauer. Gregor nie tak to miało wyglądać. 128,5 i 125,5. Ósme miejsce dopiero. Luka Egloff. 17 po pierwszej serii. 127 i siódme miejsce. Prowadzi, przypominam, Manuel Fettner przed Dawidem i Andreasem Stjernenem. Roman Koudelka, 16 po pierwszej serii.
Nie wierzę! 134,5 metra mamy nowego lidera. O 5? Nie o 5. O 4,3 punktu. Evgenij Klimow. Można daleko skakać? Można. 131,5 i piąte miejsce. Władysław Bojarincew, 14 po pierwszej serii. Tutaj trzeba na rekord już skakać, żeby być na prowadzeniu. 129,5, czwarte miejsce. Johann Andre Forfang. Trzynastka po pierwszej serii. Okazała się dla niego szczęśliwa, bo skoczył 130 metrów i czwarte miejsce ma. Brawa dla niego. Noriaki Kasai, 11 po pierwszej serii. To jest dopiero wyczyn. Ale teraz zepsuł. 127 i 11 miejsce dopiero. No i teraz ważny skok. Nie ma lidera, nie ma wicelidera. Jest trzeci w klasyfikacji generalnej Anders Fannemel. Trzeci, 131,5. Dużo odrobi. Dużo. Severin Freund, 10 po pierwszej serii. O, mógł też dużo odrobić, ale nie odrobi. Bo zepsuł skok. Proste i logiczne. Harri Olli. 135,5 metra potrzebuje, żeby wyprzedzić Koudelkę. Skacze 130? Tak. I jest piąte miejsce. Jest piąte miejsce za Dawidem. Jakub Janda też 135,5 potrzebuje, żeby swojego rodaka wyprzedzić. 130 metrów i czwarte miejsce niestety przed Dawidem, ale za Fannemelem. Fannemel się pnie. 30. Przewagi ma nad Jandą. Ville Larinto. Siódme po pierwszej serii.
Teraz będzie niżej. 128,5 i szóste miejsce. Jest za Dawidem, na szczęście. Daiki Ito, 135 metrów potrzebuje, żeby wyprzedzić Koudelkę. No i nie ma. Jest 130, 128,5. Dopiero 12 miejsce. Andras Wellinger. No, ciekawy jestem jego skoku. O. Bardzo byłem ciekawy, ale już nie jestem ciekawy. 199 metrów, 24 miejsce. Anze Lanišek. I potem jeszcze zostaje Peter Prevc i Juri Tepeš. No nie mówcie, że Lanišek wygra konkurs. 134 metry i mamy nowego lidera. Lukasz Hlava jeszcze został przed dwoma Słoweńcami. Nie ma. 127 metrów, 14 miejsce, czyli już na pewno Lanišek na podium. Juri Tepeš. Trzeci, 129,5. No i pytanie, Koudelka będzie na podium? Jest już na podium. Czy Tepeš? 135 potrzebuje Peter Prevc, żeby wygrać konkurs. No i nie ma. Jest trzecie miejsce, 130 metrów. Spycha na czwarte miejsce Jurija Tepesza o 0,4 punktu, ale Lanišek jest tu to totalnym... Nie spodziewałem się, że on wygra konkurs. Naprawdę. Nie spodziewałem się, że on wygra konkurs. To jest dla mnie szok. No Peter Prevc myślałem, że wygra, ale no dobra. Nie udało się skoczyć 130 ponad, więc no niestety nie udało się. Ostatni, który zdobywa jeden punkt, jest to Denis Korniłow. No zobaczmy klasyfikację generalną po tym konkursie. No i Fanemel. Fanemel dość mocno awansował. Z trzeciego na pierwsze. Przewaga nad Maćkiem to jest 12 punktów.
I potem jest 15, to jest 27 punktów nad Mackenzie Boydhausem. Tepesz czwarty. Gdzie jest Peter Prevc? Peter Prevc już jest na 12 miejscu. Gdzie jest Koudelka? Roman Koudelka. Roman Koudelka jest na miejscu 23. No proszę. Ziobro spada. Peter Prevc awansował, Juri Tepesz. No i tym akcentem, no nieoptymistycznym, bo no niestety nie wygrał Polak, ale mam nadzieję, że drugi konkurs w Wiśle to będzie, czy nie będzie drugi konkurs w Wiśle, nie wiem. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. I to na tyle i do zobaczenia w kolejnym konkursie. Chyba to będzie drugi konkurs w Wiśle, nie pamiętam dokładnie, ale do zobaczenia w kolejnym konkursie w Pucharze Świata naszym w skokach narciarskich. Więc ja się z Wami żegnam, do zobaczenia, cześć i czołem. Żegna się z Wami Master.